Witam, pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy. Jeżeli przejdziemy jeszcze pięćset metrów, przed nami powinna być yy, chatka, sta, stara osoba Chełmno. Tu pisze: drogi turysta, zapraszamy na spacer około pięćset metrów do miejsca, gdzie od tysiąc, do, do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku istniała stara osada Chełmno. Chcemy ocalić ją od zapomnienia. W miejscu, gdzie stały domy, widnieją tabliczki informujące, która rodzina gdzie mieszkała. Myślę, że powinniśmy dbać o takie miejsca, szanować, kultywować tą y, pamięć o takich miejscach. Tu możemy przejść się dalej. Tu masz, proszę, zrób ujęcie jak możesz. Obszar Natura dwa tysiące, szachownica. Tu jeszcze mamy rola lasu. Malina właściwa, borowik szlachetny, borówka czernica, pozyskiwanie drzewa, wytwarzanie leków, przyjemne z pożytecznym. Czyli przyjemne z pożytecznym właśnie robimy to, co teraz. Pozdrawiam leśnych towarzyszy, Daszbur.